Jak zaczynałam studia, to zastanawiałam się nad tym, jakich ludzi tutaj spotkam. Okazało się, że są tutaj ludzie, którzy pomagają ci znaleźć to, w czym jesteś dobry i, i rozwijać się w tym.
Dzięki elastyczności szkoły mogłam realizować swoje marzenia i wyjechać do Afryki.
Życie to nie gra. Życie to rodzaj gry, a ja przyszedłem tutaj, żeby wygrać.
Przygotowałem się cztery lata, dzień w dzień. Ten Mazurek Dąbrowskiego brzmiał niesamowicie słodko i zapomnę tego do końca życia.
Nie zamieniłabym tej szkoły na żadną inną.
Mszana Dolna, dzień jak co dzień. Tu przy ulicy Starowiejskiej stoi niewielki stragan, po jednej stronie z owocami i warzywami.
Ceny podobne jak w sklepie, troszeczkę nawet może i droższe.
Dlaczego pan kupuje na straganie?
Bo świeże.
Dobre są owoce i, i świetne warzywa.
Prosto od producenta przychodzi.
Po drugiej stragan z ubraniem. Tutaj już mniej optymizmu, bo o ile klienci doceniają zalety świeżych i naturalnych warzyw i owoców, to akurat w tej branży ciężko już o optymizm.
Jak się handluje w tych czasach?
W tych czasach obecnie się handluje coraz gorzej. Coraz gorzej, coraz większa konkurencja jest. Nic dodać, nic ująć.
A będzie jeszcze gorzej, narzekają handlujący. Mszana Dolna od dawna przyciągała drobnych handlarzy, wręcz pokolenia handlowały w tym mieście. Niedługo może się to jednak zmienić. Wszystko za sprawą wszechobecnego kryzysu i ciągle wyrastających spod ziemi centrów handlowych. Stąd też protest kilku handlowców z ulicy Starowiejskiej.
A myśmy mieli pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt dwa, to było fajnie. Natomiast dzisiaj jak mają wszyscy po dwadzieścia pięć, to jest źle. Nie bardzo.
Choć to pismo złożone przez handlowców z ulicy Starowiejskiej nie było gromem z jasnego nieba, to na pewno wywołało niepokój w oczach Tadeusza Filipiaka. Burmistrz Mszany Dolnej na razie nie chce na temat złożonego przez przedsiębiorców pisma się wypowiadać.
Na komentarz pewnie i na wnioski przyjdzie czas. To jest wszystko bardzo świeże.
Tak jak świeża jest elewacja na tych domach towarowych, które zaledwie tydzień temu zostały oddane do użytku. To przez nie spadły nam obroty, a nasze sklepy świecą pustkami, piszą rozgoryczeni handlujący w przesłanym do burmistrza piśmie. W jakim kierunku powinna iść zatem polityka miasta względem nas, drobnych handlujących? Handlowcy są niepewni swojej przyszłości, dlatego chcą, aby miasto obniżyło im czynsz. Inaczej będzie im ciężko przetrwać na rynku.
Nie widzę dzisiaj takiego rozwiązania, które by pozwoliło na obniżenie czynszów w tych lokalach. Czynsze w lokalach komunalnych są takie same dla wszystkich i na dzisiaj to jest kwota dwadzieścia pięć złotych za metr kwadratowy i te czynsze na pewno ich wysokość nie ulegnie zmianie.
A obniżenia czynszu chce pięcioro właścicieli lokali bezpośrednio sąsiadujących z nowymi centrami handlowymi przy ulicy Starowiejskiej. Nie udało nam się dziś z nimi porozmawiać, bo nie byli obecni w swoich sklepach. Poza kamerą telefonicznie mówią, że gdyby miasto zadbało tak samo o nich jak o zagranicznych handlowców, byłoby im łatwiej. Józef Budacz, T V dwadzieścia osiem.